Cześć, zapraszam Was na pierwsze wrażenia z użytkowania iPhone'a 7. Zaczynamy sobie od wyglądu i tutaj muszę przyznać, że telefon jest bardzo elegancki. Niestety bryła nie zmieniła się znacznie, jeśli chodzi o porównanie do 6S-a, dlatego kolor Silver, Gold oraz Rose Gold są narażone na pomylenie się przez przypadkowych odbiorców, że tak powiem. No czyli jeśli chcecie się lansować, kupujecie albo Onyxa, albo Black. Tutaj jest czerń matowa, bardzo podobna do tego, co było w iPhone'ie 5, natomiast jak na pierwszy rzut oka jest ona zdecydowanie lepiej wykonana. Przede wszystkim mamy tutaj aluminium 7000, ono się nie wygina, a druga sprawa to ta farba ma być jeszcze bardziej odporna na jakiekolwiek zdzieranie się. Mam nadzieję, że Apple spełni oczekiwania użytkowników. Jak na razie jest bardzo dobrze, nie widzę tutaj żadnej ryski, a telefon używam już od 3 dni. Nowość, absolutna nowość, czyli brak złącza mini jack. Muszę przyznać, że jest to bardzo uciążliwe. Ja rozumiem, że są słuchawki Bluetooth, ja rozumiem, że są słuchawki na port Lightning, ale wczoraj miałem taką sytuację, o której też pisałem na Twitterze, że po prostu zostawiłem swoją przejściówkę w samochodzie. Niestety na dworze padało, a ja wieczorem nie mogłem sobie słuchać muzyki, bo po prostu nie chciało mi się już wychodzić na dwór po ten kabelek. Generalnie słuchawki używamy dość intensywnie gdzieś w biegu czy gdziekolwiek. No to ten kabel będzie pracował i on po prostu się wyrobi moim zdaniem na tych częściach. On jest na tyle długi, żeby zmieścić tutaj informację, że jest wyprodukowany w Chinach oraz jego model i że jest zaprojektowany przez Apple. I to jest wszystko. Generalnie działa. Jest to niepraktyczne, bo standaryzacja jeszcze nie wprowadza tyle modeli słuchawek z portem Lightning, a te na Bluetooth nie dla każdego są odpowiednie. No mówię, tak jak chociażby przykład tego samochodu. Port jack jest sprawą dyskusyjną i jak na razie nie mam określonego zdania i uważam, że nie wszyscy są gotowi na tą zmianę. Oczywiście z czasem to się zmieni. Kolejną nowością w iPhone'ie 7 jest dotykowy przycisk Home. I tak jak widzieliście we vlogu, na początku byłem w szoku, co się dzieje, dlaczego nie czuję tego przycisku. Byłem sceptycznie nastawiony do tego, jak to działa. Ale po ustawieniu, tutaj jeśli wejdziemy sobie w ustawienia i damy sobie ogólne, mamy taką zakładkę przycisk początek. To jest dokładnie to samo, co wyświetla nam się w konfiguratorze. O ile ten pierwszy przycisk jest praktycznie niewyczuwalny, dwójka jest taka średnia, to przy trójce już czujemy tak, jakbyśmy rzeczywiście, on miałby uskok i jakbyśmy go wciskali. Po dosłownie 24 godzinach zabawy z iPhone'em jesteśmy przyzwyczajeni do tego przycisku, także nie jest on uciążliwy. No, tylko musimy pamiętać o tym, że delikatnie wciskając wtedy mamy ten tryb obsługi jedną ręką, a wciskając mocniej po prostu mamy obsługę przycisku. On działa dokładnie tak samo, tutaj się nic nie zmieniło, przytrzymując dłużej mamy Siri, dwa razy to multitasking, raz to wyjście do głównego ekranu, także tutaj nie ma żadnych zmian, natomiast ten przycisk dotykowy jest ciekawy. O technologii i o dokładnych moich odczuciach na pewno powiemy Wam w osobnym filmie dokładnie o tym przycisku.
Na kolejną nowością są głośniki stereo i tutaj muszę Wam powiedzieć, że ten iPhone jest dużo głośniejszy. Porównywaliśmy go dzisiaj z Pawłem z Mobzilli i grał głośniej niż Xperia XZ. Dokładniej powiemy Wam o tym oczywiście w recenzji. Generalnie iPhone jest błyskawiczny, tutaj nie ma żadnych zacinek. Przede wszystkim wersja 32 GB wystarczy spokojnie. Ja w tej chwili mam zapełnione kilkoma programami, zdjęciami, mam jeszcze 12 GB wolne, także tutaj jest pełen komfort użytkowania. Telefon chodzi błyskawicznie, natomiast ma 2 GB pamięci RAM, co nam mówi Geekbench. Wersja z plusem ma 3 GB pamięci RAM, co jest zdecydowanie lepszym wynikiem. Absolutnie jestem zadowolony z tego telefonu. Czy przesiadałbym się, gdybym miał 6S? Nie, zwykły użytkownik nie odczuje różnicy, co widzieliście też w porównaniu nieantyfana, do którego oczywiście zapraszamy Was w karcie. Telefon obsługuje nowe standardy sieci LTE, tutaj mamy już do 450 megabitów, natomiast to LTE kategorii szóstej. Przedni aparat też jest ulepszony i to rzeczywiście widać na pierwszy rzut oka, jak widzicie tutaj nas. Dzień dobry. Przedni aparat jest zdecydowanie lepszy i tutaj to widać, natomiast jeśli chodzi o tylny aparat, no, spodziewałem się na konferencji trochę więcej. Robiłem kilka zdjęć w ciemniejszych warunkach i już je Wam zaprezentuję. Robiłem zdjęcia w ciemniejszych warunkach, wrzucałem je też na Twitterze i muszę Wam powiedzieć, że no niestety nie powalają. Porównywaliśmy na szybko, oczywiście porównanie pełne będzie również u nas na kanale, z Samsungiem Galaxy S7, no i niestety ten drugi wypadł lepiej. Także ze zdjęciami nie ma takiej rewolucji, jak się spodziewałem. Jedną z nowości jeszcze poza nowym aparatem, o którym dokładnie powiem Wam w recenzji, są czterokrotne diody doświetlające. Tutaj są cztery diody. Dwie diody światła zimnego oraz dwie diody światła ciepłego i rzeczywiście dają one niesamowitego czadu. Zdjęcia jak zdjęcia, natomiast sama funkcja latarki naprawdę jest bardzo przyjemna i daje dużo lepsze światło niż poprzednie wersje tego telefonu. Generalnie telefon jest bardzo przyjemny, miło się go używa. Też jest, a propos rozmiaru, też jest taka ciekawostka, bo kiedyś dla mnie iPhone w ogóle 6 na przykład, czy 6S był mega dużym telefonem, byłem fanem iPhone'a 5S. Natomiast teraz, kiedy używałem Huawei Nova, przesiadłem się na ten mniejszy telefon i jest on dla mnie bardzo wygodny, także jak widać, czasy się zmieniają i ludzie też się potrafią przyzwyczaić do wszystkiego. Brakującego portu jack też się wszyscy na pewno niedługo przyzwyczają. Dziękuję Wam za oglądanie tych pierwszych wrażeń. Oczywiście zapraszam do subskrypcji naszego kanału. Będzie pełna recenzja iPhone'a 7, będzie pełna recenzja iPhone'a 7 Plus, będzie porównanie z 7 Plusa z 7, będzie porównanie z G5, z P9 oraz z S7. Także szykujemy dla Was dużo filmów o iPhone 7. Śledźcie nasze Twittery, tam cały czas wrzucam jakieś ciekawostki z testów. No i zapraszam Was oczywiście do komentarzy. Czołem!